W dzisiejszym odcinku youtuber winny ogromnej eksplozji, Laluna wraca z przytupem do freak fightów, Murańscy atakują twórcę antyfaktów na zapleczu. Zacznijmy od sytuacji, która miała miejsce ostatnio w związku z konferencją Clout MMA, a dokładniej mowa tu o tym, co wydarzyło się po niej na zapleczu całego wydarzenia. Redaktor kanału Antyfakty, który ma ostrą kosę z Jackiem Murańskim już od dłuższego czasu, na Instagramie pochwalił się, że do jego pomieszczenia wtargnął Jacek z żoną i chciał go zaatakować, a po wyjściu żona miała desperacko się wydzierać, obrażając twórcę. Sami to zobaczcie, bo aż ciężko to opisać.
Słuchajcie, jestem po konferencji Clout MMA, siedziałem sobie spokojnie w pokoju, jadłem kolację, a tu nagle ni stąd, ni zowąd do mojego pokoju wchodzi Jacek. Chce się ze mną bić. Mówi, że w końcu mnie dopadł. <laughs> Po czym nagle, jak wstałem, zaczyna wychodzić. Zaczyna wychodzić. Powiedział jeszcze, czy wezmę telefon i go nagram. No to spełniłem jego życzenie, nagrałem. Nadziałem się? <laughs> Nadziałem się? Dobrze są kamery w Dobrze są kamery w pokojach.
Idź, szmato! Do diabła! Do diabła! To co z tego? Pomiocie diabelski!
Albo to małżeństwo jest tak świetne w aktorstwie, w co wątpię, bo raczej na zapleczu bez kamer nie ma sensu grać roli, albo druga opcja, bardziej prawdopodobna, że coś u nich w psychice nie gra i po prostu ci państwo potrzebują interwencji medycznej. Są to dorośli ludzie i nikt ich na terapię nie zabierze, więc pozostaje nam tylko obserwować ich poczynania. To jeszcze pozostańmy w temacie Cloutu. Na konfie została odkryta już pełna karta walk. Przelećmy szybko po niej. Rekordzista kontra Boro, który ostatnio stoczył pojedynek z 10 rywalami na jednej gali. Lizak zawalczy z kompletnym underdogiem tego starcia, czyli z Sequento. Kolejno mamy łącznie ponad 200 kg w oktagonie, czyli Bestia kontra Strollowany. Dalej na sportowo Omielańczuk stoczy bój z Mindą, następnie w freakfightowym stylu prezes Fen pobija się z ciosem. Po nich będzie pora na Zbuka i Majora. Panowie bez mikrofonów, a z rękawicami wejdą do klatki. Siódmym pojedynkiem będzie zestawienie pani Margaret, mamy Magikala i Marianny Schreiber, żony posła PiS. Po kobietach będzie można wrócić do ciekawych potyczek pięściarskich. Dawid Załęcki będzie próbował wygrać z o wiele cięższym Wielkim Bu. Co-main event i jeden z najbardziej oczekiwanych starć, czyli Muran kontra Najman. Dwóch łysych, dwóch o wątpliwych umiejętnościach w walce i dwóch niezabystrych, ale za to dobrych showmanów. No i w main evencie pani włodarz Lexi Chaplin będzie chciała polepszyć swój rekord z legendą kobiecych freak fightów Martą Linkiewicz. Także taka karta. Nic specjalnego, ale tragedii też nie ma. Trochę sportu, trochę freaków, ale nieco za dużo patologii. A jak już o patologii mowa, to warto wspomnieć o powrocie Laluny do świata freaków. Na ostatniej konfie miała możliwość wejścia na scenę i wykorzystując swoje 5 minut postanowiła powydzierać się, powyzywać i na deser spoliczkować jedną z zawodniczek. Sami zobaczcie.
Naruszasz moją nietykalność cielesną.
Bo co? Bo idź do sądu! Przed chwilą powiedziałaś, kto nie śpiewa 100 lat, ten z policji, a sama
Mhm.
I co śpiewałaś?
Po sądach.
Czy jesteś z policji?
Fajnie byłaś ukarana? Fajnie byłaś ukarana? Za znęcanie się nad dzieckiem?
Ale nie pluj na mnie, ale nie pluj na mnie, nie pluj na mnie, bo mnie jeszcze HIV-em zarazisz, nie pluj na mnie.
Mogę ci nachorać w ryj zaraz, jak chcesz. HIV-em zaraz jeszcze ty Myślisz, że mam HIV-a? Tak?
Kochani, kochani, jak widzicie, nie oddałam jej, ponieważ jestem poziom wyżej, tak?
Mam HIV-a? A ludzie chorzy na HIV teraz leżą cię.
No to już na sam koniec wspomnijmy o ciekawej sytuacji, do której doprowadził youtuber Czajnik. Mianowicie 19 stycznia około godziny 18 doszło do sporego wybuchu w jednej z polskich miejscowości. Huk był słyszalny w kilku pobliskich wioskach. W obieg internetu trafiło również nagranie z monitoringu, gdzie widać łunę światła, a następnie huk wybuchu. Po wszystkim zaniepokojeni mieszkańcy wezwali policję, a ta szukała źródła eksplozji. W międzyczasie powstały też artykuły na ten temat. Sprawa wyjaśniła się, gdy na Instagramie youtuber Czajnik wstawił relację, w której napisał, że to jego sprawka i że wysadził największe TNT na świecie. Oczywiście znalazło się pewne grono, które w to nie uwierzyło, dlatego jako dowód zamieścił fotkę, na którym serio stoi duże TNT niczym te z gry Minecraft. Jak informują media, youtuber miał wszelkie zezwolenia na takie działania, a policja początkowo szukała dronami te źródło wybuchu przez błąd w komunikacji. Także wszystko ostatecznie było bezpieczne i zgodne z prawem. Dzięki za uwagę, to tyle na dziś. Zostaw zasięgową łapę, jeśli film ci się spodobał, możesz zostawić również jakiś miły komentarz. A ja życzę tobie miłego dnia, trzymaj się.